Dzień dobry, witam wszystkich w piękny, słoneczny dzień. Zapraszam serdecznie. Piękny ceramiczny grecki talerz ze złoceniami przedstawiający parę pawi z możliwością oczywiście zawieszenia na ścianie, średnica 24 cm. Cena tego talerza 40 zł. Ceramiczny dzbanek do wina z cynową pokrywką oraz dekorem kolorowych kwiatów. Sygnowany Ulmer, wysokość 24,5 cm, cena 80 zł. Angielska porcelanowa figurka jelonka z motywem pięknych, kolorowych kwiatów, sygnowana. Ta figurka już powędrowała do nowego właściciela. Chiński zestaw czterech filiżanek i spodków z porcelany ręcznie zdobionej w kolorach czerwieni, różu, pomarańczy, lawendy, zieleni oraz błękitu, z hojnym złotym tłem i wykończeniami. Filiżanka o pojemności 180 ml, spodek średnica 15 cm. Cena tego zestawu to 90 zł.
Kolekcjonerski ceramiczny kufel, ręcznie malowany z cynową pokrywką, przedstawiający pojedynek żołnierzy na koniach, sygnowany BMF, wysokość 18 cm, cena to 80 zł. Mała japońska amfora z motywem białych i czerwonych kwiatów, z pięknymi złoceniami, wysokość 15 cm. Cena tej amfory to 40 zł. Indyjski miedziany talerz do zawieszenia na ścianie. Ten talerz również znalazł swojego nabywcę. Ażurowy talerz deserowy z białej porcelany, motyw fiołków, wyprodukowany w Czechach, sygnowany Thun. Średnica tego talerza to 19 cm, a cena to 40 zł.
5 bulionówek z podstawkami, biała porcelana z szerokim złotym wzorzystym rantem, sygnowane Tirschenreuth, bulionówka wysokości 6 cm, średnica 11 cm, podstawek o średnicy 17,5 cm, cena 160 zł. Przy Komunii Świętej sygnowane Kronister Bawaria, filiżanka pojemność 180 ml, średnica podstawka 14,5 cm, zaś talerzyka deserowego 19 cm. Cena 70 zł. Angielski zestaw dla 6 osób Gladstone z białej porcelany z brązowo-zielonym wzorem, filiżanki o pojemności 200 ml, podstawek średnica 14,5 cm, talerzyka deserowego zaś 18 cm, jeszcze talerz na ciasto, średnica 22 cm, cena tego zestawu to 210 zł. Angielski wazonik, biała porcelana z motywem róż, o dość ciekawym kształcie, wysokość 18 cm, cena to 35 zł. I na sam koniec ozdobny talerz Villeroy Boch, limitowana kolekcja, 4 pory roku. Ten talerz przedstawia wiosnę, średnica 25 cm, cena 80 zł. Dziękuję wszystkim za uwagę, za obejrzenie filmiku. Do następnego, trzymajcie się, pozdrawiam.